Potężny egzorcyzm świętego Michała Archanioła do indywidualnego odmawiania w stanie łaski uświęcającej. Boże w Trójcy Świętej jedyny, błagam Cię i proszę przez wstawiennictwo Bogurodzicy Dziewicy Maryi, świętego Michała Archanioła, wszystkich aniołów i świętych, o wielką łaskę zwycięstwa nad siłami ciemności na ziemi polskiej i na całym świecie. Wzywamy zasług męki Pana naszego Jezusa Chrystusa, Jego przenajdroższej krwi przelanej za nas, Jego świętych ran, agonii na krzyżu oraz wszystkich cierpień poniesionych przez całe Jego życie. Jezu Chryste, prosimy Cię, wyślij swoich aniołów, aby strąciły złe moce do czeluści piekielnych, aby na polskiej ziemi i w całym świecie zapanowało Twoje królestwo, a łaska Boża rozlała się na każde ludzkie serce. Niech nasz naród i wszystkie narody doświadczą Twojego pokoju. Najświętsza Pani i Królowo Niebios, błagamy Cię gorąco, poślij swoje anioły, aby strąciły do czeluści piekielnych wszystkie złe duchy, które mają być pokonane. Ty, wodzu niebieskich zastępów, dokonaj tego dzieła, aby łaska Boża nieustannie nam towarzyszyła. Poprowadź niebieskie zastępy, by zło zostało pokonane. Użyj całej swojej mocy, by zwyciężyć Lucyfera i jego aniołów, którzy sprzeciwili się woli Bożej i pragną niszczyć dusze ludzkie. Pokonaj ich, albowiem masz władzę nad nimi, a nam wyproś łaskę pokoju i Bożej miłości, abyśmy kroczyli za Chrystusem ku Królestwu Niebieskiemu. Amen. Każde odmówienie tej modlitwy spowoduje strącenie do czeluści piekielnych 50 000 złych duchów. To wielka łaska dana przez świętego Michała Archanioła. Pamiętaj, aby odmawiać tę modlitwę jak najczęściej za każdym razem, tak wielka liczba złych duchów zostanie pokonana. Niech moce piekielne drżą na dźwięk tej modlitwy, a w Polsce i na całym świecie nastanie wielkie uwolnienie.